W głębi amazońskiej dżungli w Peru istnieje rzeka, która jest prawdziwym fenomenem natury. Shanay-Timpishka, znana również jako La Bomba. Temperatura jej wody miejscami osiąga nawet sto stopni Celsjusza, co sprawia, że wydobywa się z niej para, a przyłożenie ręki do wody grozi poważnym poparzeniem. Zjawisko to jest wyjątkowe, bo gotujące się rzeki zazwyczaj znajdują się w pobliżu aktywnych wulkanów, a tu najbliższy wulkan znajduje się setki kilometrów dalej. Rzeka ma długość około sześciu kilometrów i szerokość do dwudziestu pięciu metrów, a temperatura waha się od pięćdziesięciu do stu stopni Celsjusza w zależności od miejsca. Woda paruje, a brzegi otacza gęsta, mglista aura, sprawiająca wrażenie niemal magicznego, odizolowanego świata. Rzeka ta była znana lokalnym plemionom od setek lat, a legendy głosiły, że jej gorące wody mają właściwości lecznicze, a sama rzeka jest miejscem świętym, w którym mieszka duch Yakumama, matka wód, duch natury, który strzeże swojej tajemniczej, wrzącej krainy. Odkrycia tej rzeki dla ogólnej wiedzy świata nauki dokonał peruwiański geolog Andrés Ruzo. W dwa tysiące jedenastym roku, po latach badań i lokalnych opowieściach, udało mu się dotrzeć do tej rzeki i potwierdzić dziwne zjawisko wysokiej temperatury wody. Ruzo opisał, jak zobaczył różne zwierzęta, które przypadkowo wpadły do rzeki i nie miały szans na przeżycie. Woda gotowała je żywcem. Badania wykazały, że gorąco wody pochodzi z głębokich szczelin geotermalnych pod ziemią, gdzie gorąca woda wypływa na powierzchnię przez pęknięcia w skorupie ziemskiej. Rzeka Shanay-Timpishka pozostaje jednym z nielicznych tego typu miejsc na Ziemi. Fascynuje zarówno naukowców, jak i podróżników, jednak dostęp do niej jest trudny i wymaga zgody lokalnych plemion. Rzeka ta jest nie tylko tajemnicą przyrody, ale i przypomnieniem o potędze naturalnych procesów geotermalnych oraz głęboko zakorzenionej wierze lokalnych plemion w siły natury. Dziękuję, że jesteś do końca. Zobacz też filmy wyświetlające się właśnie na ekranie, a pod obecnym zostaw lajka i komentarz. Do następnego!